Witajcie! Wczoraj w zasadzie pierwszy raz miałem taki poważny zbiór pomidorów. Zebrałem te pomidory, które były dojrzałe, ale też te, które były mniej dojrzałe, bo jeszcze chciałem je opryskać od chorób grzybowych. I tutaj widzicie różne w tych skrzynkach, różne pomidory różnych kształtów, różnej wielkości. Tak się prezentują właśnie te pomidory zebrane wczoraj z pola. A tutaj wybrałem przykłady tych pomidorów różnych odmian i sobie je dzisiaj zważymy i pokażę Wam, które to są które. Ten to jest bawole serce. Widzimy, taki tutaj powinien być czubek wydłużony. Akurat na tym pomidorze nie ma, ale na tym na przykład jest ten taki wydłużony czubek. Zważmy sobie tego pomidora, ile on waży. No on waży ponad pół kilograma. Pomidory bawole serce, no tyle ważą. Pomidory malinowe w tym roku są małe. Ważą no niespełna akurat 120 gramów. To jest pomidor malinowy. Pomidor Hugo. Jest to pomidor taki w kształcie łez i on waży 220 gramów. Pomidor Hugo. Mamy też pomidora San Marzano. On się doskonale nadaje na przetwory. Nie jest jeszcze czerwony, ale kilka dni się dojrzeje i on waży 85 gramów. Mamy też pomidora Kmicic. On waży 70 gramów. Mamy pomidora złotego ożarowskiego, taki okrągły, pomarańczowy na zewnątrz, pomarańczowy w środku, waży 90 gramów. Mamy też pomidora Zyska, to jest pomidor bezpalikowy, nie jest jeszcze czerwony, ale to tylko kwestia kilku dni i on waży niespełna 70 gramów. Pomidor Zyska. No i mamy pomidora z Latawa, jest to taki pomidor średni, skórka pomarańczowa, w środku czerwony, ważący no 53 gramy. I tak prezentują się wczoraj zebrane pomidory różnych kształtów, różnych kolorów. I te pomidory, które nie są jeszcze czerwone, jest kwestia kilku dni, aż się uczerwienią i będzie można robić z nich przetwory albo po prostu spożywać.